W spokojnym rytmie turkocze silnik. Kuter wędruje po morzu. Ciągnie sieć pełną ryb. To dobry połów. Bogactwo mórz. Słychać skrzeczenie mew. Pieśń rybaka. Wszystko faluje plejadą odbić i barw. Żaglówka wybrała się na niedzielną wycieczkę. Spokojnie mija stały ląd. Nie wypływa na pełne morze. Trzyma się bezpiecznego brzegu. Na pokładzie jest cała rodzina. Powróci na niedzielny obiad. Dzisiaj przyjdą przyjaciele. Lubię swoje miasteczko, wszyscy są życzliwi i pomocni. Może wieczorem wyjdziemy na wzgórze, by spojrzeć na miasteczko i mijający dzień. Ogromny żaglowiec unosi się wśród fal. Nie boi się burzy i fal. Ściga się z rybami. Jego żagle są pełne wiatru. Z podziwem spogląda na niego słońce. Z rozpędem mija go ptak. W oddali zostawił bezpieczny brzeg. Jego załoga jest doświadczona. Przed nim nieznany ląd. Leniwe łodzie zacumowały w porcie. Czuć zapach ryb i skrzek walczących mew. Rybak naprawia sieć. Latarnia morska czeka na noc. Może wypłyniemy na połów. A może pójdziemy do pubu na kufel Guinnessa. Spokojny, słoneczny dzień. Czuć chłód od morza. Łodzie odbijają się od brzegu. Z radością płynie wieloryb. Przemierza oceany. Wynurzył się, by zaczerpnąć oddech na powierzchni. Wita się ze słońcem. Zaraz zanurzy się w niezbadanych głębinach. Niegroźny mu strach i chłód. Morze jest pełne jedzenia i niezwykłych mieszkańców. Przelatuje zdziwiony widokiem wieloryba ptak. Pozdrawia go okrzykiem. Na górze, wśród wiatrów i chłodu, rośnie drzewo zahartowane pogodą. Wystarczy mu odrobina ziemi, przywianej przez wiatr.
Czasami przywita się z muchą. Wzrasta wśród chłodnych skał. Jednak bliżej jej do słońca. Wzrasta w jego promieniach. Czasem przeleci ptak. Z szacunkiem głaszcze je wiatr. Ptaki wygrzewają się na skałach. Kontemplują w ciszy widok. Ze spokojem szemrze morze. Fale rozbijają się o brzeg. Słony zapach i smak. Ciszę rozdziera mewy krzyk. Słońce nagrzewa, morze schładza. W oddali wyłaniają się góry. Delikatnie wieje wiatr. Burza szarpie drzewem. Jego korzenie zawinięte są głęboko wśród skał. Wiatr przeczesze igły. Czuć mroźną śmierć. Jednak nic nie pokona drzewa, głęboko zakorzenionego w sile skały. Bezsilnie wieje wiatr. Chmurzą się groźnie chmury. Kalejdoskop barw i kształtów wśród odgłosów łąki. Delikatnie przeleciał motyl. Z bzyczeniem przeleciał bąk i pszczoła. Światło odbija się od trawy. Wszystko zlewa się w zieleni. Łąka pełna kształtów, dźwięków, zapachów i barw. Ptak szybuje wśród skał. Patrzy na wszystko z góry. Ostre krawędzie skał wieją grozą. Za każdym krokiem czai się śmierć. Wszędzie po horyzont czai się niebezpieczny krajobraz gór. Kiedy skończy się ta niebezpieczna wędrówka?
W spokojnym rytmie toczy silnik.
Kiedy ujrzę szczyt?
Kuter pływa morzem.
Patrzę na lekkie chmury, beztroską unoszące się w dal.
Sieć pełną ryb.